Przegrywamy dziś z Orłem Ryczów zero do jednego, ale no znaczy wiadomo, po przegranym meczu zawsze tych trzech punktów nie ma, ale dzisiejsza gra wasza była na plus. Jak ocenisz ty to spotkanie?
No myślę, że na pewno e, żałujemy, bo z, myślę, że z perspektywy meczu tak na gorąco e, można spokojnie powiedzieć, że był to mecz wyrównany. No wiadomo, Orzeł, Orzeł miał sporo sytuacji. My też w drugiej połowie mieliśmy dwie stuprocentowe sytuacje, gdzie mogliśmy strzelić bramkę. Najbardziej boli to, że z sytuacji, w których faktycznie Ryczów mógł trafić, nie strzelali, bo albo blokowaliśmy, albo coś tam obroniłem, a, a w sytuacji tak naprawdę bezpiecznej strzeliliśmy sobie bramkę samobójczą, przypadkową. To tak naprawdę najbardziej boli, ale myślę, że dużo możemy z tego, z tego meczu wyciągnąć, sporo wniosków. Graliśmy z wiceliderem, który jest jednym z głównych pretendentów do, do e, zrobienia awansu, do awansowania do trzeciej ligi, więc myślę, że na pewno możemy być zadowoleni po tym meczu. E, no ale jednak za dobrą grę punktów, e, punktów nie przypisują, więc zostajemy bez punktów po tym spotkaniu. Więc trzeba się wziąć w garść i, i, i zacząć punktować.
Rozmawiałem z trenerem wcześniej i tak samo, sformu- może nie tak samo sformułuję pytanie, ale podob- w podobnym wydźwięku. Dzisiaj nawet kibice, którzy, wiadomo, że po przegranym meczu gdzieś ta, ta złość jest nawet na, na trybunach, ale dzisiaj, nie wiem czy zauważyliście, bo porażka zawsze boli jeszcze chwilę po, ale kibice was nagrodzili brawami i, i tam z trybun dało się słuchać kilka dobrych słów. Jak ocenisz to?
E, na pewno to było słychać, nawet w trakcie meczu, przy, przy, e, nawet przy, ja przy swoich jakichś dobrych interwencjach, czy przy strzałach, czy przy, e, przy akcjach, słychać było te brawa i naprawdę, naprawdę słychać było wsparcie, sporo dzisiaj osób przyszło, e, więc naprawdę uważam, że ta cała otoczka w Okocimskim w tym momencie jest na bardzo dobrym poziomie i bardzo nam to pomaga. Czy dzisiaj dużo, dużo ludzi przyszło na, na mecz, dużo kibiców, czy na spotkaniu z Beskidem Andrychów, czy z Glinikiem, czy ostatnio kibice przyjechali z nami do, do Myślenic. Naprawdę jest to odczuwalne i nie wiem, myślę, że jesteśmy w takiej w topce, jeżeli chodzi o, o kibiców w tej czwartej lidze, a to na, na pewno nosi. Nosi nas na boisku, tylko my też, też musimy się odwdzięczyć tym kibicom i punktować, więcej punktować, bo, bo to jest, myślę, dla nich, jak i dla nas najważniejsze.
Piotrek, no najbliższa okazja to mm, już spotkanie za tydzień z Watrą Białka Tatrzańska. Jak nastawienie przed tym spotkaniem?
Myślę, że tutaj już Nie może być innego nastawienia jak trzy punkty. Wiadomo, pod, na każdy mecz wychodzimy z nastawieniem, żeby, żeby wygrać, żeby, żeby te trzy, trzy punkty zabrać ze sobą. Jednak dzisiaj graliśmy w roli underdoga. Wiadomo, no Ryczów jest wiceliderem. Za tydzień myślę, że jesteśmy w podobnym miejscu co Watra i to już będzie taki mecz, gdzie, gdzie trzy punkty będą na wagę złota, gdzie to tak naprawdę będzie mecz o sześć punktów, zwłaszcza że bodajże mamy trzy punkty mniej, dwa lub trzy punkty mniej niż Watra i, i będziemy mogli doskoczyć lub ich przeskoczyć, więc to nastawienie jest, jest mocno bojowe i idziemy tam po trzy punkty.
Dzięki, z takim nastawieniem będzie tylko dobrze. Dzięki, Piotr.
Oby. Dzięki.